Samotność. Cóż po ludziach, czym śpiewak dla ludzi, gdzie człowiek, co z mej pieśni całą myśl wysłucha, obejmie okiem wszystkie promienie jej ducha. Nieszczęsny, kto dla ludzi głos i język trudzi. Język kłamie głosowi, a głos myślom kłamie. Myśl z duszy leci bystro, nim się w słowach złamie. A słowa myśl pochłoną i tak drżą nad myślą, jak ziemię nad połkniętą, niewidzialną rzeką. Z drżeniem ziemi czyż ludzie głąb nurtów dociek, gdzie pędzi, czy się domyślą. Uczucie krąży w duszy, rozpala się, żarzy, jak krew po swych głębokich, niewidomych cieśniach. Ile krwi tylko ludzie widzą w mojej twarzy, tyle tylko z mych uczuć dostrzegą w mych pieśniach. Pieśń ma. Tyś jest gwiazdą za granicą świata i wzrok ziemski do ciebie wysłany za gońca, choć szklanne weźmie skrzydła ciebie nie dolata. Tylko o twoją mleczną drogę się uderzy, domyśla się, że to słońca, lecz ich nie zliczy, nie zmierzy. Wam, wam, pieśń, ludzkie oczy, uszy niepotrzebne. Płyńcie w duszy mej wnętrznościach, świećcie na jej wysokościach, jak strumienie podziemne, jak gwiazdy nadniebne. Ty, Boże, Ty, naturo, dajcie posłuchanie, godna to was muzyka i godne śpiewanie. Ja, mistrz, ja, mistrz, wyciągam dłonie, wyciągam aż w niebiosa i kładę me dłonie na gwiazdach jak na szklanych harmoniki kręgach. To nagłym, dowolnym ruchem kręcę gwiazdy moim duchem. Milion tonów płynie w tonów milionie. Każdy ton ja to byłem, wiem o każdym tonie. Zgadzam je, dzielę i łączę, i w tęcze, i w akordy, i we strofy plączę. Rozlewam je w dźwiękach i w błyskawic wstęgach.